Halinka robi rosołek, robi tortillę. Przyszedł mój świadek, miał przed chwilą garnitur.
Miałem garnitur, ale nie mam, bo niunia ma.
Możemy zobaczyć? Daj wujowi.
Dla
Ale musimy zobaczyć.
Ja nałożę.
WW otworzy. Chodź.
Masz książeczkę?
O, zamiana, widzisz?
Dziękuję bardzo. Mamy to nie mierzyłem jeszcze w ciemno.
No.
Kupowany i no nie wiem, przymierzymy, mało czasu jest.
No ale wizualnie ładny był na zdjęciach, był przepiękny, no.
Wizualnie ładny.
Ty widziałaś Halinka w ogóle?
Widziałam na zdjęciu i bardzo mi się podoba, będzie taki wyrównany.
No. Tak, bardzo ładny.
Taki?
No, pokaż.
Dobra, spodnie spadły.
Zobaczcie, złote guziczki. Taki trochę mi się z marynarzem kojarzy.
Z marynarzem?
Ale w dobrym sensie, w dobrym sensie. Bardzo ładny.
Marynarz w każdym porcie inną ma kobietę.
No to wszystko się zgadza. Żeby w plecach nie za duży.
Ale koszula do tego, tak?
No koszula, no jak?
Nie, no w tym, w tanktopie dzisiaj. Nie no, na ślub w tanktopie.
No. Dobrze, to czujesz na plecach?
Bardzo ładnie.
Bo ty za plecy masz ogromne.
Fajnie, fajnie, no.
Nie no, ładnie, elegancko.
Nie, dobrze, no. Pani mówiła, że w ogóle ona mi go jeszcze wytaluje później, ale nie mamy czasu po prostu teraz, żeby...
Ale czy ja wiem?
Jako świadek się postarałeś, ładnie wygląda.
Tak?
Bardzo ładnie, no. Mamy z Adrianem taki pomysł, żeby całe życie mówić na Adriana WW, żeby Charlie jak będzie miała 18, 20, 40 lat, to mówiła WW na Adriana. Zobaczymy, czy nam się ten eksperyment powiedzie.
Baggy chinosy.
Tak?
O tak.
No, to takie te, no, takie
No.
Taki Harry style.
dzwonowate trochę, nie?
Harry style, nie?
No, no, ale bardzo ładnie.
Bardzo ładnie. Ale musisz ciachnąć jeszcze je, nie?
Nie no, Harry style. Takie nogawki dłuższe, troszkę szersze.
To pod domem jest krawcowa, nie wiem, czy widziałeś.
Jak?
O.
Bardzo ładnie.
Myślałem, że na
Nie.
Czekaj, Niunia, czekaj.
szelki będzie, ale jednak na pasek.
Nie, nie ma tego, nie ma czegoś takiego?
A na szelki jest fajnie, jest tak, wiesz.
Bardzo ładnie, no ja mam szeleczki. Nie, no bardzo ładnie. Co będziesz z nogawkami robił, w sensie jak to się robi, że skraca i coś jeszcze, czy...
Skrócę i zwężę, tak?
Aha, zwęzisz, no, no, no.
Tutaj tak.
Nie, da radę, bo to jest taki luźniutki materiał, bardzo fajny. Pokaż jeszcze bliżej tylko. O, to mi się bardzo, bardzo podoba.
No bo one są tak zrobione, że zawsze są do poprawek.
Sam sobie kupił taki, wiesz, ogólnie później, nie?
No. Mógłbym wycyganić jakąś zniżkę, ale nie chcę być roszczeniowy.
No. <laughs> Ładnie, Charlie? O, ładnie? Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Kochani, kochani, za oknem szaro, buro, deszczowo, ale ostatnio sprawdzałem pogodę, dokładnie wczoraj i jeszcze chyba 2 dni takie, później już będzie słoneczko, wyjdzie słoneczko, więc bardzo się cieszę. Zaczynamy kolejny film, kolejny vlog z przygotowań ślubnych. Dzisiaj za chwilę przyjeżdża moja mama, ponieważ przyjeżdża odebrać suknię, której będzie na weselu, coś tam jeszcze jakieś poprawić, jakieś ramionczka, nie wiem, ja tylko słyszę jednym uchem, drugim wypuszczam, ale wiem, że mam po nią jechać, to na pewno. Później wszystkie inne rzeczy, które mamy robić. Angeliki dzisiaj połowę dnia nie ma, bo ona znowu ma, zgadnijcie co? Mierzenie sukni. Nie wnikam, naprawdę nie wnikam. No i różne tam mamy obowiązki do załatwienia, różne rzeczy. Bardzo się cieszę, że to jest kolejny vlog. Już niedługo ślub, już niedługo wesele, ta gorączka cała już się skończy. Jak widzicie, jeszcze jestem zarośnięty, włosy, broda, brwi, strasznie wyglądam, to wiem. Jeszcze musimy się przemęczyć dosłownie do jutra, ponieważ jutro jestem umówiony u Sylwii Gaczorek na wszystko, na brodę, na brwi, na włosy, także będzie odpicowanie, więc jeszcze trochę z tym imidżem moim dziwnym, zaniedbanym musimy się pomęczyć, ale tak chciałem, żeby idealnie wycyrklować datę mojego ogarnięcia się, bo wiecie, jakbym zrobił za wcześnie, to lipa, jakbym zrobił za późno, to też lipa, więc jutro jest dzień idealny. Jeszcze tylko dzień. Zaczynamy tego vloga za 3, 2, 1.
Wczoraj przyjechał do nas Wojtek, w końcu wrócił z Włoch, gdzie odpoczywał sobie ponad 8 dni. Widzieliście te stories nad basenikiem, chill out, super było. Znaczy, tak mi się wydaje, nie pytałem go tak szczegółowo, powiedział, że było fajnie, ale o szczegóły nie pytałem. Ale przywiózł nam limoncello. Zobaczcie, limoncello samo w sobie super, wiadomo, ale do tego jakie kieliszeczki fajne. To jest typowo, tak mi się kojarzy w ogóle trochę bardziej z Grecją takie kieliszki, ale we Włoszech też bardzo często takie występują. I limoncello to jest mój alkohol młodości włoskiej, tylko że nie taki. Tu jest limoncello takie zwykłe, a ja piłem kremowe. Jak tylko przyjeżdżałem do Ani, do Włoch, to zawsze polewała mi taki kieliszeczek kremu limoncello i bardzo dobrze to wspominam, ale to limoncello też jest dobre. To jest taki cytrynowy likier, nawet mocny, mi się wydaje, 26% właśnie, to jest bardzo mocne jak na likier. <laughs> A tutaj zestaw na drugie śniadanie i teraz takie jem codziennie. Na śniadanie jadłem, znaczy piłem koktajl białkowy z bananem, a tutaj mam kanapki z pastą warzywną, z kiełkami, z ogórkiem i na deser mam heavy run, tak jak wam mówiłem w ostatnim Q&A. Ja mam straszną przypadłość do opryszczek, a szczególnie na jakieś ważne dni, więc moja wedding planerka powiedziała mi, żebym jakiś czas przed weselem zaczął stosować, no i nie będę miał ryzyka. Papa! Zrób się na bóstwo!
Pa! A ja się nie robię na bóstwo.
Nie, żartowałem przecież, no Jezu. Zaspany człowiek. Czy ty dzisiaj znowu idziesz na mierzenie sukni?
Twoją mamą.
Zobacz, ja jestem pewny, że ty mnie zdradzasz w tym momencie. Kolejny vlog, kolejne mierzenie sukni.
Ja ci powiem,
Ile razy panna młoda mierzy suknię?
jak chudnie to dużo.
Aha, dobra. <laughs> O, to jest argument.
10 centymetrów z obwodu.
Ja sobie nie wyobrażam tego. Znaczy widzę po tobie niesamowicie, na przykład dzisiaj w lustrze, ale...
Słuchaj, stoję mierzę tą sukienkę.
I nikt cię nie widzi, bo jesteś taka chuda, że nikt cię nie zobaczył.
Sukienkę drugą mierzę, nie?
No.
Już nie tą główną, tylko bo cały czas chodzę albo na jedną, albo na drugą, no bo mam kilka.
No tak, no tak.
Więc jak masz jedną, to jest inna sprawa.
<laughs>
No i stoję i zakładam i ja mówię, co jest grane? Myślałam, że pomylili moją sukienkę, nie?
To myślałaś, że jest taka sama sukienka, tylko większy rozmiar i ktoś zamówił ją?
Nie chcę nic zdradzać, ale...
No dobra, okej. Ciężko się gada, teraz nagrywa vlogi, nie? Jak jest tyle tajemnic. No dobra, no i co?
No, ale... Ja mówię, co jest kurde nie tak, nie? Okazuje się, pani tak stała i mówi, Jezus Maria, 10 centymetrów. I tak mierzą mnie 10 centymetrów. A ja stałam i mówię, jej, a one, musimy to wszystko teraz zwężać.
Ale jak to możliwe? Nie były zadowolone panie?
I cały gorset, wszystko. Więc teraz to zostało zrobione, ale miseczka, cycki poleciały, więc miseczkę trzeba było zmniejszyć. No i jeszcze będą dodawane łańcuszki tutaj.
Ale czy już jest przy końcu? Inaczej, czy zapewnisz mnie, że to jest ostatni raz, kiedy mierzysz suknię?
Tak. Nie było jeszcze idę mierzyć drugą do kogoś innego.
Kiedy? Ale że dzisiaj?
Chyba jutro.
Co ty gadasz?
Do Maveri muszę się wrócić na drugą.
Kochani, kochani, to jest ewidentnie zdrada, no.
No bo teraz muszę ją odebrać i przy mnie będą mi jeszcze te łańcuszki.
To jest
Mam takie ładne kryształkowe łańcuszki i będą je przy mnie już doszywać.
ewidentnie skok w bok po prostu. Ja to nagrywam z radością, ale w głębi duszy płaczę.
Albo chodzę na lekcję tańca i zrobię ci pokaz taneczny. Tego nie przemyślałeś, co?
Albo zaśpiewasz.
Nie. Pa.
A sponsorem dzisiejszego odcinka jest AleRabat, który dzięki aplikacji, dzięki wtyczce pozwala nam znaleźć najlepsze kody zniżkowe na danej stronie i używanie ich. Także możemy sporo zaoszczędzić i cieszyć się tymi pieniędzmi gdzieś indziej. Jak działa AleRabat? Pobieramy wtyczkę do przeglądarki, która sama znajduje dostępne kody rabatowe na zakupy w sklepach online i wybiera ten najkorzystniejszy. Działa na wielu stronach z kosmetykami, jedzeniem, na dowóz czy elektroniką. Dodatkowo od każdej transakcji nalicza się cashback, czyli określony procent pieniędzy, który trafia na Wasze konto. Podsumowując, ściągamy wtyczkę AleRabat albo aplikację. Zacznijmy od wtyczki. Gdy wchodzimy na jakąś stronę, jakąkolwiek z ubraniami, z tymi wszystkimi kategoriami, które przed chwilą powiedziałem, w prawym górnym rogu pokazuję Wam, jakie są dostępne kody na tej stronie. Szukamy, wybieramy najkorzystniejszy i już mamy fajny rabat na tą stronę. Do tego aplikacja działa tak samo. Wyszukujemy sklepy, które nas interesują i używamy kodów zniżkowych. Dodatkowo jest teraz w AleRabat opcja również cashbacku, czyli tak podsumowywując, oszczędzamy, zarabiamy dwukrotnie ze względu na kod rabatowy i na to, że później cashback, czyli część pieniędzy, którą wydaliśmy, wraca na wasze konto. Pobierajcie wtyczkę, pobierajcie aplikację, oczywiście linki macie na dole w opisie pod tym filmem. Naprawdę spoko opcja, bo wchodzicie w sklep, wybieracie jakieś rzeczy do koszyków i samo z siebie pokazują wam się kody rabatowe w prawym górnym rogu i korzystacie z tego najkorzystniejszego. Tak samo działa aplikacja, dodatkowo ten cashback, więc naprawdę można bardzo dużo zaoszczędzić. Kodów rabatowych jest tyle, po parę, ja już nie pamiętam, co ja ostatnio zamówiłem, nie pamiętam, ale coś takiego, co się nie spodziewałem, że AleRabat tam działa na tej stronie. Czy to były jakieś książki, kurczę, no nie pamiętam, coś takiego pierdółkowatego, co nawet nie pomyślałem o AleRabat samym w sobie, ale przypomniało mi samo, bo wyskoczyło właśnie po tej prawej stronie. Ściągajcie aplikację, ściągajcie wtyczkę, korzystajcie z cashbacku i miłych zakupów. Angelika puszcza Krzysztofa Krawczyka.
To jest weselny klimat.
<laughs> Czekamy na moją mamę. Angelika teraz rozmawiała ze swoimi świadkami. Czemu każdy zostawia... Aha, dobra. I...
Ze mną jeszcze raz.
Dlaczego zawsze, łącznie ze mną, dlaczego zawsze jest tak, że się zostawia te sukienki na ostatni moment? Sukienki, garnitury, ale zawsze tak jest, nie? Każdy tak ma, zobacz, że ty jeszcze nie masz do końca gotowy.
Moja świadkowa ma niegotową sukienkę, gorset, wszystko.
Nikt nie ma. Adrian dzisiaj dopiero dostał garnitur.
Tego. Ale chłopakom mówiłam, żeby już sobie wtedy chyba z 2 miesiące wcześniej.
No ale każdy czeka.
Oni mówią, jest czas!
<laughs> No bo był czas i jest, wszyscy zdążą.
Jest czas!
Tylko po prostu widzisz, mi się wydaje, że tak najlepiej jest na koniec, bo po prostu każdy już się oswoi z myślą i wie, co chce. 200 kilometrów po sukienkę, cóż za poświęcenie na synka, na wesele. Bo ja zapomniałem, czy ty idziesz wybierać nową w końcu, czy poprawiać?
Nie, jeszcze nie wiem. No nie, chyba zostanę przy tej opcji. Ale umówiłam się z...
Pokażemy ją dzisiaj, nie? Wszystkim.
Nie!
<laughs> Nie no, żartuję, oczywiście, że...
Nie. Ale jeszcze się umówiłam... Daj buzi. Umówiłam się z paniami, że ewentualnie takie dwie mam, jeżeli mi się spodoba.
Ale te, co mierzyłaś wcześniej, czy nie? Czy totalnie nowe?
Nie.
Czyli nie miałaś ich na sobie?
Totalnie nowe. Ale ja nie wiem, czy one w ogóle będą.
Czyli mierzymy, pokażemy tą, w której nie pójdziesz.
No dobra.
Dobra, możemy się tak umówić?
Tak może być.
Piąteczka, dzień dobry w Warszawie.
Gruby jesteś, przytyłeś.
No, naprawdę? Ale na wegę diecie.
Tak?
No, <laughs> a jak?
Można tak? Cześć, kochana.
Czy...
Papa, cześć, Adelko.
Nikt nie ma sukienki, wesele za pasem. I dobrze, nie, Halina? Tylko pan Trochonowicz od Taylor's Clubu ma wszystko, ma smoking. No, jeszcze butów nie mam jednak.
Była promka taka, tylko że w ciągu 2 minut musiałam kupić bilet.
Co jest?
Są teraz takie promki, wiesz?
Że 21 zł w pierwszej klasie?
Tak.
Ale co musiałeś zrobić?
Normalnie bilet kosztuje 66 w pierwszej klasie, a zapłaciłam 21.
No, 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 no. No.
Tylko że jak wchodzisz i akurat w tym momencie jest promka, to musisz w ciągu 2 minut kupić.
Naprawdę coś takiego jest?
Tak.
Takie happy minute?
Happy hour.
Happy, happy minute.
No.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy!
Przyjechaliśmy do restauracji, którą nie że odkryłem, bo widziałem ją już bardzo dużo czasu, ale ostatni raz pierwszy raz byłem, Wódka Gessler na Widelcu. Zobaczcie, tu mamy całą kartę. Tak szybko przelecę. W ogóle jakie pozycje są. Befsztyk tatarski, okej, to normalne, ale tu mamy pasztet z zająca, nóżki w galarecie, zakąska warszawska przedwojenna, indyk w Maladze, zakąska dnia. Masz coś już do wybrania?
Ja takie dwie opcje mam.
Na pewno nie pierogi z jagodami? Wiesz, że nawet nie ma tego w karcie, bo to się po prostu prosi.
Na pewno nie weź. Ale ja w ogóle, Adrian robi co drugi dzień pierogi z jagodami, ja nie jem tego.
Tak, aha, nie no dobra. Myślałem, że...
Mam takie trzy opcje.
A spróbujesz ode mnie gryza tylko, żebyś oceniła, no?
Mam albo tatar, ale to takie ten, albo bliny z kawiorem, albo sałatka z kozim serem.
No. Wszystko fajne, no. Ja.
Może bliny z kawiorem spróbuję.
Bliny, no.
Z kawiorem.
Ja nie przepadam za blinami ogólnie, ale no.
A ja lubię. Dobra, i kawkę, i to wszystko, i wodę.
Kawka, woda, ja też sobie, ja zamówię na pewno te pierogi z jagodami, no i tyle, bo jak wiadomo, tutaj zobaczcie, wszystko jest raczej mięsne. <laughs> Chyba że się złamie, ale raczej nie, bo mi się nawet nie chce. Na przystaweczkę oczywiście. Spróbuj chlebka, mamo. Pierogi z jagodami?
Tak, teraz
Tak? Widzisz, mamo? Nawet Andrzejka potwierdza, bo ostatnio zamówiłem i było po prostu cudowne.
Coś mnie tu przewiało, czuję, że mnie całe ramię boli. Co jesz?
Ona jest hipochondryczką przed ślubem się stała, wiesz? Wszystko.
To jest na tle stresowym.
No wiem.
Nerwowym. To telefon twój.
Zdróweczko, żono.
Ale masz ładną obudowę taką srebrną.
Żono, patrzcie, jak mnie nie słucha.
No dobrze, to.
Bo jeszcze nie jestem twoją żoną.
Dobrze, narzeczono.
Ale
Dzięki, mamo.
Jesteś na etapie próbnym cały czas.
Na mamę można zawsze liczyć, widzisz?
No oczywiście.
Mama cię nie zawiedzie jak narzeczona. A jak na razie idzie? Prześlizgnę się?
Może, jak nie będziesz mnie denerwować przed ślubem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
To jest danie spoza karty.
Mniam.
Spytaliśmy panią, czy są pierogi, to się zastanawiała. Tak, dzisiaj robiliśmy rano. A która jest godzina? Jest rano.
Wyglądają naprawdę dobrze.
Zobacz, zobacz, zobacz. <laughs>
Ooo, mniami.
To jest najlepsze, co może być. A spróbujesz i ocenisz, mamo?
Mhm.
Czy lepsze Gesslera, czy Adriana?
Czy Adrian?
Zobacz, jakie ciasto, no. Ja jestem naczelnym ambasadorem tych pierogów, chociaż zjadłem je przedwczoraj pierwszy raz.
Ciasto jakie dobre.
No nie? O nie! <laughs> Mama powiedziała, że będziecie mieli zęby fioletowe. <laughs> Angelika skumała.
A co?
Byłam na czyszczeniu zębów dzisiaj i zabronili mi.
O nie, to zabronili, bo zafarbują.
O nie.
Bo zafarbują te. Popatrz. Trochę zafarbowały.
O Boże, ty.
Tak, bo jak się czyści, to nie można.
Nie, ale zaraz to przejdzie.
Zapomniałeś. To jest piaskowanie robisz, czy co?
I co, jesz dalej? Ej, nie czaję teraz, nie czaję, co ona zrobiła. Ja myślałem, że już nie będzie jadła, a je dalej.
Za dobre są, co już zrobię?
<laughs> Jaka panika i dalej je. Jako naczelny ambasador tych pierogów uważam, że są najlepsze.
Mhm.
Jesteśmy już po jedzonku i naprawdę świetna restauracja, to jest Gessler na Placu Trzech Krzyży. Naprawdę polecam ze względu na to, że ja już z rok ją mijałem i dopiero ostatnio przyszedłem, bo Kosel był tutaj na pieroga z jagodami i kurczę, przyszliśmy tu i naprawdę kozak. Teraz jestem w samochodzie, ponieważ czekam na co? Możecie strzelić w komentarzu. Dum, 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 dum. Angelika poszła z mamą na przymiarkę sukni, a więc no co, czekam sobie grzecznie, bo to jest najbardziej strzeżona tajemnica, ja nie mogę patrzeć w telefon, ja nie chcę, ja się boję patrzeć w telefon. Jak mam coś zrobić na jej telefonie, to się po prostu boję, żebym tylko nie zobaczył, bo A, musiałbym kłamać, że nie widziałem, bo w życiu bym jej nie powiedział, w życiu bym nie powiedział, że widziałem sukienkę, bo by się Angelika załamała, a B, to po prostu ją zobaczyć, tego też bym nie chciał, to podobno jest ostatnia przymiarka tej sukni. Dziękuję Bogu. A moja mama troszeczkę tam doradzi, jakoś wykaże swoją opinię. No i lecimy dalej. A na wejściu do tej restauracji stoi jeszcze taki pocieszny pan, który, zobaczcie, robi, o widzicie? Rurki z kremem. <laughs> To jest mega. Rureczka z kremem. Ostatnio dostaliśmy za darmo. Nie wiem, czy one są za darmo dla klientów, czy po prostu pan był miły, nie wiem, ale to jest fajna opcja. Naprawdę mega miły, pocieszny pan. Nie ma rureczek jeszcze?
Ile pan chciałby?
Trzy. Chcesz rureczkę, Mysia? A mama chcesz, nie? To dwie.
No to zrobimy.
Tak, zrobimy, zrobimy. Poczekajcie jeszcze tylko na rureczkę szybko. No i to jest deser.
Tak to się robi.
O kurde, nie widziałem nigdy.
No dlatego wiem, o co chodzi, jak ma pan te rurki promować, to w ten sposób.
Aha. <laughs>
Ja robię dwie od razu, czego nikt nie robi, a ja to robię dwie, żeby tego było
O kurde.
Super.
więcej i szybciej.
Fajnie. <laughs> Nigdy nie widziałem, jak się robi.
Potem sprawdzam, czy jest dziurka. Proszę sprawdzić, jest dziurka?
Jest dziurka.
Jest?
No jakby dziurka się zatkała, to się jej nie odetka.
<laughs> Dobrze.
Powtórnie.
Dziękujemy bardzo.
Gorące i drugą robimy.
Aha, dziękujemy bardzo, miłego dnia. Rureczka jeszcze na deser od tego pana, co mówiłem.
Ej, sukienkę jadę mierzyć, nie sukienkę.
Świetny gość, świetny gość, naprawdę. Jednak idę pomierzyć sukienki z nimi, bo powiedziały, żebym nie siedział w samochodzie, tylko żebym towarzyszył im.
O, się zestresowałam, serio.
A ja nie, ja naprawdę mam taki luzik, tak nie mogę się doczekać.
A ja teraz właśnie.
To zawsze, ja wiadomo, nie ma co warunkować, bo zawsze panna młoda ma taki stres. Teściowa, mama pana młodego może, a ja jestem totalnie wyluzowany, mam wszystko, jestem przygotowany.
A masz jakąś biżuterię? Też będziesz miał jakąś biżuterię?
Nie, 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 nie. Ja klasycznie, wiesz, elegancko. Chciałem na początku, myślałem o tym, żeby włosy przylizać, ale będę taki, wiesz, jeszcze później po imprezie, po wódce, będę taki jastrząb.
No właśnie, nie?
Wiesz, o co chodzi?
Kurczę, weź pomyśl.
Ale pomyśl, jak ja mam tutaj, o, ja wolę siebie takiego, wiesz, tu mam dużą brodę, włoski mam przycięte fajnie, niż takiego przylizanego, bo będę...
To może na poprawiny trochę się przybliżysz.
Może, zobaczymy.
Bo tobie jest też pięknie, jak jesteś przylizany.
Ale jest, ale mi się wydaje, że będzie fajnie, jak będę miał takie, wiesz, dłuższe włosy, takie, no po prostu jak teraz, tylko że bardziej zadbane, no. No jednak troszeczkę się przetasowały terminy, spotkanie później, teraz lecimy po sukienkę mojej mamy. I taką mamy umowę, że pokażemy sukienkę, której mama nie wybierze. Dobra, mamo?
Co?
Jedną sukienkę pokażemy, którą Nie wybierzesz.
A mamy czas w ogóle?
Tak po prostu, tak.
Bo coś słyszałam, że mamy mało.
Czas mamy.
Mamy, tak żebyś sobie zobaczyła. Po prostu, żeby zobaczyć, jak moja mama mniej więcej będzie wyglądała na weselu, bo te sukienki, tak mi się wydaje, że gdzieś się spotykają, tak, w gustach mojej mamy, gdzieś mają jakiś punkt wspólny, także tu Angelika już jest pod wrażeniem, już wyszła i mówi, u, nareszcie, tak się cieszę, taka jest super, więc jedna klientka wesela zadowolona.
Ale tak mówię ci, nie będę jak salon wyglądasz, nie będziesz wyglądała. Wyglądała.
No i teraz czekamy na moją mamę. Kolejne czekanko, dziewczyny wybierają. I jak jest?
Za dużo.
Za duża. Wkurzona mama, czy nie?
Próbuję nie pokazać, ale ja jestem wkurzona.
Mamy propozycję tutaj, już mama zdecydowała, że jednak będzie inna, no ale sama prezentacja bardzo ładnie,
Pięknie.
A teraz puszczę.
przepiękna. No trochę za duża, tak, to trzeba eseczka, weź, nie poprawiaj, to jest eska na mojej mamie.
Do SK.
<laughs>
Wisi.
Wisi jak po starszej siostrze. No, ale tak w każdym razie dalej musimy coś wykminić, bo ty niby ważysz więcej niż jak mierzyłaś, nie?
Dobra, dawaj. Sio, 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 stąd mierzymy
Ale mi się wydaje, że...
Ale nie da mi dokończyć, po prostu mamy w tej rodzinie mojej mamy, u Angeliki teraz taki problem, że wszystkie nagle chudną, chudną niesamowicie i dlatego każda sukienka jest a tu za duża, a tu coś tam wisi, a tu coś nie jest dobrze, więc ja jestem stały w uczuciach, ja ważę teraz co prawda przytyłem, tak jak wam mówiłem 8,1, no teraz już 8 dych, bo trochę zrzuciłem tej wody na weganizmie.
dalej.
Że jak zamówiłem smoking tam, nie wiem, 3 miesiące, 4 miesiące temu, to jak przyszedł idealny, teraz też idealnie. Dziewczyny poszły do kolejnego miejsca dobierać jakieś spinki, nawet <laughs> nie wiem dokładnie co. I sobie stałem tutaj, czekałem na nie pod Halą Mirowską i kurczę, siedziałem, siedziałem i pomyślałem, przecież jestem pod Halą Mirowską, więc mogę sobie kupić owoce. Zobaczcie, jest porzeczka biała, tu cały czas pytałem i agrest ten różowy i porzeczka biała, że co jest słodsze, żeby Charlie zjadła. Więc mamy tutaj agrest, mamy porzeczkę. Tutaj dla Charlie, dla każdego, ale tak jakby docelowo dla Charlie. Brzoskwinie UFO, które uwielbiam. Tu bardziej dla Angeliki, bo uwielbia takie rzeczy, takie pomidory. Kozak smak, naprawdę uwielbiam to jakieś bawole serca, jakieś inne. Kosmos. Bananki. No i tutaj mam kilo jeszcze czereśni. Zobaczcie, jakie duże. Także zakupy bardzo udane. A do tego umówiłem jeszcze, pan mi oddzwonił i umówiłem się na 17, żeby sprawdził, jak wyglądają te deski na squashu, więc jak zobaczy je, powiedział, że może zarezerwować sobie wieczór dla mnie, więc jak je sprawdzi i zobaczy wszystko, to mam nadzieję, że dzisiaj wyciągniemy moją obrączkę. Bazyl owoców kupiłem.
O, nice, super. O Jezu, jakie cudowne pomidory.
To dla Niuni. Mówiłem? Mówiłem?
Jakie pomidory?
Zadowolona?
Bardzo. I dzisiaj zjem taką kanapeczkę z pomidorkiem.
Nie ma większej radości. Trafiłem z porzeczkami, tak jak myślałem, słodsze będą lepsze. I Charlie już z 10. gałązkę wyjadła. Czekaj, jakąś większą ci dam. O, proszę. Co się mówi? Dziękuję. Co nie? Jednak nie chcesz?
Już się najadła.
A widzisz, a powiedziałem, że dobra. Czereśnie chcesz naprawdę? No weź sobie. No i co? Dobra chyba, co? Nie, fu, <laughs> czeka mina. Fu? Halo, tutaj jestem. Fu? A może nie?
A może nie.
A jednak.
<laughs> Na pewno? To daj.
Jaka minka.
Daj tać. A czyja to jest mama? Moja mama.
Pokaż, jaka twoja.
O. Czyj tata?
Moja tata.
To przytul, pokaż. Brawo, buciki zdjęte. I gdzie się buciki odstawia? Pokaż mamie. Pokaż mamie gdzie. No, no, no. I patrz.
Oh yeah, i odkurzanko!
Bardzo ładnie piona. Nadszedł czas, że już nas córka nie potrzebuje w każdym momencie życia. Zobaczcie, chilluje sobie sama na tarasie. Co jesz? Bułeczkę? Przyszła sobie po prostu, zobaczcie. Posiedzieć. Dobrze, dobrze, okej. O Jezu, oliwka tam jest chyba. A, ja myślę, że to słodkie. Dobra. Nie przeszkadzam, papa.
Zobacz, woła mnie, żebym wzięła fu. Ja patrzę, co to jest fu, a to jest oliwka. To jest jedyna rzecz, którą ona nie lubi.
Haha, i to jest dlatego moja córka.
Po tatusiu.
Oliwek, no jeszcze rodzynek nie no lubię.
Ale pierwszy raz spróbowała? Czy ona już jadła?
Nie, no pewnie nie wiem, ale wypluła.
Już kiedyś stwierdziliśmy, że nie?
Moja córeczka. Z 15 lat nie jadłem lodów takich z wodą i odkąd przywiozłem je ze Stanów, jemy z Charlie codziennie. Dzielimy się. Jednego na pół. Dobre, nie? Ten dobry smak, jakaś limonka. Fu! Ta fu, ale jesz. Już ja sam dokładnie nie wiem, gdzie my jeździmy, ale teraz Angelika z kolei poszła odebrać z moją mamą kolejną swoją suknię. Nawet na tym vlogu już pewnie się pogubiliście, także nie wiem do końca, ale zaraz po nią jadę. Jedziemy po suknię mamy, bo mama musiała jeszcze ją poprawić, którą dzisiaj sprawdzaliśmy, i odebrać. I odwiozę mamę na dworzec i wtedy jedziemy jeszcze gdzieś. Nie wiem gdzie, ale gdzieś jedziemy. I takie moje życie przez ostatnie kilka dni. A najchętniej wiecie, co bym zrobił? Jest słoneczko. Gwarantuję ci, że mama nie będzie zadowolona z tej stylowy, którą wymyśliliśmy. To jest więcej niż pewne. Miał być komplecik, miały być buty, a jest jakaś szeroka bluza i klapki. Jeszcze raz pokaż. Aha, no okej, wszystko jest. Trzymajcie kciuki, żeby nie było opierdzielu. <laughs> Poprosiłem o jagodziankę od Gesslerowej, chyba nie ma.
Too late! Za późno, ale chciałam kupić.
Nie ma? O ja. Szkoda, bardzo bym chciał.
No, lepiej dla ciebie pryszcze ci nie wyskoczą.
Nie, nie. Nie jadłem jeszcze w tym sezonie. Ekspresowy trip dobiega końca. Zobacz, ile załatwiliśmy w jeden dzień, co?
Ale jestem taka zmęczona, że padam normalnie.
Widzimy się, wiesz kiedy? Wiesz gdzie?
Wiem, nie powiem kiedy głośno.
Na weselu.
Na weselu.
Szerokiej drogi.
Jakiej?
Szerokiej!
Dzięki.
Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że podobał wam się taki film. Przed chwilą włączyłem Turbulencję serial i na pierwszych 10 minutach się popłakałem. Także teraz siedzę, odpalę kolejną część tego odcinka. Już mi się bardzo podoba, także po 10 minutach raczej polecam. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnych vlogach. Niech dzieje się magia. Czy to by ostatni vlog przed weselem, przed ślubem? Jeśli tak, to widzimy się już na kolejnym filmie z panią Angeliką Trochonowicz. Mam nadzieję, że tak będzie. Znaczy, na pewno tak będzie, ale pewnie na kolejnym filmie już, tak mi się wydaje. Motam się, nie wiem, już jestem zestresowany tym wszystkim. Dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnych filmach. Siema. Nara.